Jarosław Malczewski, dzień dobry, witam Państwa. W trakcie dzisiejszego programu przedstawię Państwu poniższe zagadnienia. Rozpocznę od wprowadzenia, następnie omówię notowania cen artykułów mleczarskich z rynku polskiego, przedstawię w dalszej kolejności bieżące notowania cen artykułów mleczarskich z terytorium Unii Europejskiej. W kolejnej części programu przedstawię bieżące notowania na tle Unii Europejskiej, Stanów Zjednoczonych i Nowej Zelandii. Przedstawię aktualną pomoc udzieloną producentom mleka w innych krajach poza Polską. Przedstawię wpływ zmian demograficznych w Chinach na światowy rynek mleka. Przedstawię bieżące zmiany w zakresie wielkości kosztów produkcji mleka na terytorium Unii Europejskiej i zakończę podsumowaniem. Tytułem wprowadzenia. Podczas sesji parlamentu Jonas Vilenis, przewodniczący Litewskiego Stowarzyszenia Producentów Mleka, podkreślił warunki finansowe w branży mleczarskiej, które doprowadziły do wielu bankructw gospodarstw mleczarskich. Według jego szacunków w 2023 roku przychody branży spadły w porównaniu z rokiem poprzednim o około 120 milionów euro. Około 3000 gospodarstw rolnych zostało zmuszonych do zaprzestania działalności ze względu na niesprzyjające warunki rynkowe, co spowodowało redukcję pogłowia krów mlecznych o 7600 sztuk. Decyzję kolejną w zakresie niekorzystną dla branży mleczarskiej podejmuje Nestle. Jest to decyzja o zamknięciu fabryki preparatów do początkowego żywienia niemowląt w świetle spadającego wskaźnika urodzeń w Chinach, która miała znaczący wpływ na branżę. Jakie perspektywy zatem na przyszłość stoją przed producentami preparatów początkowego żywienia niemowląt i jakie one będą miały wpływ na światowy rynek mleka? Przed zbliżającą się publikacją danych dotyczącą sprzedaży za 9 miesięcy największy światowy koncern spożywczy, czyli Nestle, dyskretnie ujawnił zamiar zaprzestania działalności w zakładzie produkującym preparaty dla niemowląt oraz ośrodku badawczo-rozwojowym zlokalizowanym w Irlandii. Zakład produkcyjny zatrudniający 542 osoby specjalizuje się w produkcji preparatów przeznaczonych wyłącznie na eksport na rynki Chin i Azji.
Przejdźmy teraz do bieżących notowań cenowych z rynku polskiego. W pierwszej kolejności przedstawię Państwu bieżącą cenę mleka przerzutowego i odniosę tę cenę do ceny mleka w skupie. Jeśli chodzi o cenę mleka przerzutowego, była ona wciąż w trendzie wzrostowym i wyniosła od 2 zł 5 groszy do 2 zł 10 groszy netto za 1 litr. W przyszłym tygodniu cena ma być jeszcze wyższa. Według szacunków może osiągnąć poziom nawet 2 zł 15 groszy netto za 1 litr. Jeśli chodzi o notowania cen według GUS, póki co one nie są jeszcze znane, natomiast szacunkowo w październiku cena zbliży się do około złoty 95 złotego za 1 litr. Jeśli chodzi o wpływ na tę podwyżkę, to czynniki są dwa. Po pierwsze, bardzo mała część mleczarni, ale mimo wszystko podniosła ceny w październiku 2023 roku. Natomiast co istotne, wzrósł skład mleka, a zatem mówimy o podniesieniu parametrów tłuszczu i białka, w związku z tym, że właśnie na przełomie października i listopada statystycznie rzecz biorąc w Polsce mleko ma najwyższy skład, jeśli chodzi o tłuszcz i białko, a zatem te czynniki, czyli parametry mleka będą również wpływały na wzrost ceny mleka w skupie. Jeśli chodzi o notowania cen podstawowych artykułów mleczarskich, w większości wykazywały one dalszy trend wzrostu cen, natomiast w niektórych przypadkach zaobserwowano stabilizację. Odtłuszczone mleko w proszku kosztowało około 12 zł 50 groszy za 1 kg. Pełne mleko w proszku, tu mamy sytuację bez zmian, wartość do około 18 zł 50 groszy za 1 kg. Natomiast co najważniejsze, bardzo mocno drożeje masło. Jeśli chodzi o cenę aktualną, ona już przekroczyła 27 zł, co w stosunku do ceny z przełomu lipca i sierpnia jest wzrostem już o około 10 zł za kilogram. W tamtym czasie, wyliczając wartość mleka w ekwiwalencie masła i odtłuszczonego mleka w proszku, można byłoby wyliczyć ją na poziomie około złoty 40 za litr i taka też była cena mleka przerzutowego. W chwili obecnej przy tym wzroście cen szacunkowo można powiedzieć, że mleko osiągnęło poziom już powyżej, jego wartość osiągnęła już powyżej 2 złotych. Jeśli chodzi o pozostałe ceny artykułów mleczarskich, istotnie podrożały też sery do 19 zł, a nawet 20 zł w przypadku sera Gouda i to też jest wzrost ceny istotny, ponieważ ser Gouda w lipcu, w sierpniu kosztował 14 zł, dzisiaj już kosztuje 20 zł. Relacja złotówki względem euro nie uległa wielkiej zmianie, ponieważ 1 euro kosztowało 4 zł 45.
Teraz przejdźmy do terytorium Unii Europejskiej i zwróćmy uwagę na obserwacje z 43 tygodnia bieżącego roku. Wzrost ceny masła w przeciągu miesiąca o 4,2%, wzrost ceny odtłuszczonego mleka w proszku o 2,9%, wzrost ceny pełnego mleka w proszku o 1,5% i wartość sera cheddar pozostawała bez zmian. Zatem w Unii Europejskiej też mamy trend wzrostu cen. Właściwie tytułem komentarza wszystkie wzrosty, które są obserwowane na rynku polskim, one mają swoje źródło we wzrostach cen na rynku światowym. Zatem impuls pochodzi z zewnątrz i to on wpływa na podniesienie opłacalności w produkcji mleka. Natomiast rynek krajowy w zasadzie pozostaje bez zmian, ponieważ on jest tu w zasadniczej części zdominowany przez sieci, które bardzo powoli reagują na zmiany obserwowane na rynku światowym. Teraz słów kilka na temat porównania cen w Unii Europejskiej, w Australii i Oceanii i w Stanach Zjednoczonych. Masło podrożało w Unii Europejskiej 29 października o 3,6%, w Australii i Oceanii o 1%, spadek wartości w Stanach Zjednoczonych o 4,3%. Odtłuszczone mleko w proszku wszędzie podrożało, najmocniej w Australii i Oceanii o 4,9%, w Unii Europejskiej o 4,5%, a w Stanach Zjednoczonych o 0,7%. Wartość sera cheddar w Unii Europejskiej pozostawała bez zmian, w Australii i Oceanii spadek wartości o 4,4%, a w Stanach Zjednoczonych wzrost o 2,2%. Przedstawione dane pochodzą z notowań giełdowych i obserwowane były w dacie 29 października bieżącego roku. Teraz przejdźmy znowu do terytorium Unii Europejskiej i przedstawmy sytuację w krajach nadbałtyckich i w zakresie pomocy, której udzieliła de facto Komisja Europejska za pośrednictwem rządu w Litwie. Jeśli chodzi o taki tytuł, tytułem takiego bieżącego komentarza. Podczas sesji parlamentu Jonas Vilenis, przewodniczący Litewskiego Stowarzyszenia Producentów Mleka, podkreślił bardzo trudne warunki, w których znalazły się gospodarstwa mleczarskie w Litwie i oczywiście cały sektor mleczarski, a zatem i przetwórstwo. Według jego szacunków w 2023 roku w porównaniu do roku poprzedniego przychody spadły o 120 milionów euro, a 3000 gospodarstw rolnych zostało niestety zlikwidowanych, co wpłynęło na likwidację ponad 7600 krów tylko w 2023 roku. Branża mleczarska przeżywa okres załamania, a według Vilenisa obserwuje się obecnie poważny kryzys. Wyraża ponadto on obawy związane z potencjalnym pogorszeniem sytuacji w kolejnych miesiącach, ponieważ większość gospodarstw rolnych ponosiła straty i te straty cały czas kumuluje. Obawa ta wynika z faktu, że znaczna część rolników nie zaopatrzyła się w odpowiednią ilość paszy na skutek panującej w kraju suszy, ale i też ze względu na brak środków finansowych. Przewiduje się, że produkcja mleka na Litwie w bieżącym roku odnotuje umiarkowany spadek, bo o 3%, a według Vilenisa otwarcie dużej fabryki produktów mlecznych w Estonii może potencjalnie doprowadzić do znaczących ograniczeń dostaw dla przedsiębiorstw zajmujących się przetwórstwem mleka w kraju. Pod koniec sierpnia Navickas, minister rolnictwa Litwy, ogłosił, że pomoc państwa Unii Europejskiej w wysokości 10 milionów euro zostanie wypłacona wyłącznie rolnikom, którzy w okresie od kwietnia do czerwca uzyskali ceny niższe niż 40 eurocentów za kilogram. Inicjatywa ta spotkała się z krytyką ze strony Litewskiej Rady do Spraw Konkurencji ze względu na wykluczenie wielu rolników, którzy nie spełniają kryteriów otrzymania pomocy publicznej. Kilku analityków rynku obawy te podkreśliło, dlatego że koszty produkcji w gospodarstwach większych są wyższe i zatem to, że uzyskali niejednokrotnie wyższe ceny, to nie oznacza, że znaleźli się w lepszej sytuacji finansowej. No, podobną sytuację mamy w Polsce, kiedy też mamy do czynienia z pewną segregacją producentów na mniejszych, dużych, średnich, a ci najwięksi są z reguły wykluczeni ze wszelkiej pomocy, co jest delikatnie mówiąc też w pewien sposób niesprawiedliwe, ponieważ pomoc powinna korespondować z faktycznie ponoszonymi kosztami produkcji mleka. Litewski przemysł mleczarski wykazuje obecnie znaczącą zależność od importowanego mleka surowego, ponieważ w coraz większym stopniu eksportuje około 70% produktów mlecznych. Przewiduje się, że do roku 2023 litewskie zakłady mleczarskie będą pozyskiwać około 30% dostaw mleka ze źródeł międzynarodowych. Według szacunków na Litwie zarejestrowanych jest około 11 600 producentów mleka, a liczba posiadanych krów wynosi 202 tysiące sztuk. Od początku roku producenci mleka na Litwie organizują protesty, a sektor mleczarski wyraził niezadowolenie z postrzeganego braku reakcji rządu na problem branży, a następnie opowiedział się za pakietem pomocy w wysokości nie 10 milionów, jak było zapowiedziane euro, a 40 milionów, co w pewien sposób by uratowało sytuację. W związku z tym w Polsce też powinna być uruchomiona taka pomoc, ponieważ to, że ceny teraz ruszyły, to nie znaczy, że sytuacja finansowa i gospodarstw rolnych, i przetwórni jest dobra, dlatego że jeszcze mamy do czynienia z odrabianiem strat.
Wpływ zmian demograficznych w Chinach na światowy rynek mleka to kolejny temat, którym warto byłoby się zająć. W ostatnim czasie usłyszeliśmy o decyzji Nestle w zakresie zamknięcia fabryki w produkcji preparatów i odżywek dla niemowląt. Co na to miało wpływ? Przed zbliżającą się publikacją danych dotyczącą sprzedaży za 9 miesięcy największy światowy koncern spożywczy dyskretnie ujawnił zamiar zaprzestania działalności w zakładzie produkującym preparaty dla niemowląt, a zakład produkcyjny zatrudniał 542 osoby. Otóż Mark Schneider, dyrektor generalny Nestle, zapewnił podczas kolejnej konferencji prasowej, że można zaobserwować zauważalny spadek współczynnika urodzeń, przy czym szczególnie niski jest on w Chinach, który ten rynek zasadniczo napędzał. Niezaprzeczalnym jest fakt, że obecny światowy popyt nie odpowiada strukturze produkcyjnej rozwijanej przez ostatnie lata. Strategiczne inicjatywy Nestle, zakładu produkującego preparaty dla niemowląt, uzyskanego w wyniku przejęcia firmy Pfizer Nutrition w 2012 roku, wykraczają poza możliwość jego ostatecznego zamknięcia. Międzynarodowa korporacja rozważa przeniesienie swojej działalności badawczo-rozwojowej z Irlandii do dwóch istniejących lokalizacji w Chinach oraz drugi zakład w Szwajcarii. Co ciekawe, Chiny zajmują znaczącą pozycję dominującego podmiotu na światowym rynku żywienia noworodków, w którym rocznie sprzedają około 900 tysięcy ton mleka w proszku, a wskaźnik urodzeń w tym kraju doświadczył znaczącego spadku w ciągu ostatnich 5 lat, osiągając kumulację w historycznie niskim poziomie 1,9 w roku 2002. Stanowi to wyraźny kontrast w stosunku do najwyższego współczynnika urodzeń wynoszącego 7,51 odnotowanego w 1963 roku, a także notowany w 2017 roku kurs na poziomie 1,81, co zapoczątkowało stałą tendencję spadkową. Zatem Chiny myślą o tym, żeby wycofać się z tej polityki redukcyjnej, dlatego że spadek liczby narodzeń będzie również wpływał negatywnie na wskaźniki gospodarcze. Zdaniem ekspertów branżowych do obserwowanej negatywnej tendencji mogło przyczynić się wdrożenie polityk mających na celu rozwiązanie problemu przeludnienia w Chinach. W latach 2016-2021 liczba rejestracji nowych produktów spadła o 40%, co jest niestety negatywnym trendem.
Teraz przejdźmy do terytorium Unii Europejskiej i pomówmy na temat kosztów produkcji mleka. Otóż w 43 tygodniu zasadniczo one znowu spadły. Koszty żywienia krów wprawdzie niewiele wzrosły, bo o 0,7%, natomiast o 1,2% spadły koszty energii, co jest oczywiście dobrą wiadomością dla producentów mleka, ponieważ mamy do czynienia z dwoma równoległymi trendami. Pierwszy to ten trend wzrostu cen mleka surowego, podyktowany oczywiście czy wynikający ze wzrostu cen artykułów mleczarskich, a drugi to już od kilku tygodni utrzymujący się trend spadku kosztów produkcji mleka. Tytułem podsumowania warto znowu zajrzeć do terytorium Unii Europejskiej. Otóż zdaniem analityków w kolejnych latach Zielony Ład obniży pogłowie krów i spowoduje stopniową koncentrację produkcji mleka w średnich i dużych gospodarstwach w Polsce. Podobna sytuacja będzie miała oczywiście miejsce w Unii Europejskiej. Co oznacza to dla producentów mleka i przemysłu mleczarskiego? Jakie perspektywy rozwoju sektora mleczarskiego czekają Polskę w najbliższych latach? Otóż niestety przy obecnej strategii nie wygląda to zbyt optymistycznie, bo produkcja mleka w Unii Europejskiej spadnie po raz pierwszy od 10 lat. Według prognoz Komisji Europejskiej w ciągu najbliższej dekady unijna produkcja mleka pozostanie w lekkim trendzie spadkowym. Jak zauważają analitycy PKO SA, będzie to sytuacja zupełnie inna od obserwowanej w ostatnich 10 latach, gdy notowano dodatnią dynamikę. Powodem takich założeń są głównie rosnące wymagania regulacyjne w zakresie ochrony środowiska czy dobrostanu zwierząt, skutkujące spadkiem pogłowia. Równolegle ma nastąpić dalsza poprawa wydajności, przede wszystkim w krajach środkowo-wschodniej Europy. Jednak nie będzie to na tyle silny czynnik, aby zneutralizować redukcję unijnego stada. Zatem stoimy w jednej stronie przed szansą wejścia w miejsce takich fabryk jak Nestle, gdzie mamy szansę zaistnieć również na rynkach azjatyckich. Natomiast z drugiej strony mamy do czynienia cały czas z kontynuacją tej szkodliwej polityki, którą tu serwuje nam Unia Europejska, której trzeba dawać skuteczny opór. Dziękuję Państwu za uwagę. Jarosław Malczewski.